W dzisiejszym odcinku udaję NPC-ta kosmity. Dokładnie tak, jak wiecie, niedawno w Fortnite pojawiły się statki UFO i stwierdziłem, że właśnie z tej okazji możemy poudawać sobie kosmitę. I powiem wam, że to chyba było najlepsze udawanie w historii tego kanału, więc koniecznie oglądajcie do końca. Jeżeli chcecie więcej tego typu filmów, zostawcie łapę w górę i subskrybujcie oczywiście kanał. Pamiętajcie, widzowie, o kodzie ZAKRZAKYTY w sklepie. Dziękuję bardzo każdemu, kto ma właśnie wpisany kodzik ZAKRZAKYTY do sklepu. Ja nie przedłużam i zapraszam was do udawania nowego NPC-ta kosmity. Dobrze przed chwilą słyszeliście, dzisiaj zamieniam się w NPC-ta kosmity. Czyli oczywiście będę starał się sprankować ludzi, że jestem nowym NPC na mapie. Chociaż w rzeczywistości, gdy będą do mnie podchodzić, to nie będą dostawali ode mnie lutu, tylko cios z pompy, więc zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Plan jest taki, zabieram statek UFO, biorę jakieś podstawowe bronie i lecimy na totalny środek mapy i następnie udajemy NPC-ta. Nie wiem, czy to się uda, ale jeżeli się uda, to będzie mocno. Na sam początek warto zlecić sobie tutaj na ruinę, oczywiście na których byłem też wczoraj na odcinku. Zabierzmy rewolwer, SMG, chociaż najlepiej byłoby mieć shotguna wolnego. Chociaż nie musi być wolny, no jakakolwiek pompa, żeby była. W takim razie będziemy nawalać z SMG-ka, bo jeżeli nie ma shotguna, no to SMG jest chyba najlepszym wyborem. Zastanawiam się tylko, gdzie najlepiej będzie polecić, bo statek już mamy, to oczywiście wiadomo. Wsiadamy do statku i teraz pytanie, gdzie lecimy? No ja bym poleciał chyba gdzieś w te okolice, koło Tiltedów, no tam, gdzie jest na pewno dużo ludzi. Tylko najpierw musimy na pewno dolecieć. Pytanie, czy to nam się uda. W takim razie w drogę i widzimy się za chwilę. A no i właśnie, jeżeli chcecie więcej trollowania, udawania NPC-ów, to zostawcie łapę w górę, a będziemy nagrywać takie filmy. Dobra, to miejsce wygląda jak miejsce, w którym wylądowali kosmici. Czy tylko mi się tak wydaje? Stawiamy nasz statek UFO, wysiadamy i następnie bierzemy emotkę marszu, która jest tutaj. No i tak właśnie udaje NPC-ta, tylko pytanie, czy to w ogóle się uda? Zobaczcie sobie sami, jak to wygląda w powtórce. No, jak dla mnie jest to realistyczne. Ja bym podszedł i spróbował coś zabrać od tego NPC-ta. Ty, chłop tam jest! Nie wierzę w to! Niech on do mnie podejdzie, proszę! Widzowie, on się na mnie patrzy! Co jest grane? Strzela do mnie! No nie, no muszę go pokonać. Gościu, co ty mnie tutaj nawalasz? Ja nie wiem, zamiast podejść, to chłop mnie chce wyeliminować. Zero ma. Ja też mam zero, ale on ma jeszcze mniej. Nawalam go, 1 HP. Dobra, leży. Wiecie, no jeżeli ktoś mnie nawala, to jednak muszę zareagować, żeby nie stracić takiej giery. Okej, kosmita zakrzak kontra przeciwnicy 1-0. Tylko problem jest taki, że on chyba nie do końca uwierzył, że ja jestem NPC-tem, chociaż tak przez chwilę się zatrzymał. Tak wiecie, jakby patrzył i nie do końca wiedział, co zrobić, więc może w pewnym sensie uwierzył. Niestety nigdy się tego nie dowiemy, chociaż myślę, że uwierzył. No to co, kontynuujemy naszego trolla. Przy okazji dobrze byłoby się uleczyć, wiecie, bo jak na razie to mam <laughs> bardzo mało HP. A tam są klombowoce. Idziemy po nie? Póki mam strefę, jest dobrze. Gorzej, jeżeli zaraz mi zabraknie strefy, to będziemy musieli zmienić miejsce. A zmienienie miejsca równa się to, że mogę się łatwo zdradzić, bo ktoś zobaczy, że lecę statkiem. No dobra, zobaczmy, co się będzie działo dalej. Chociaż może lepiej, jakbym ubrał w ogóle fioletowego kosmitę, bo statek UFO jest fioletowy, a ja chłopie zielonym kosmitą latam. Gość jest przed nami, znaczy teraz go nie widać. Ej, co jest? Jaki scam? Ej, czemu oni nie wierzą, że jestem kosmitą? Halo, o co tutaj chodzi? Czy ten gościu się właśnie poddał? Nie, czekaj, co? Widzowie, trochę nie ogarniam, co się dzieje. Po prostu zacznę znowu chodzić i zobaczmy, co się wydarzy. Mam pompę! Jeny, jakiś spoceniec mnie atakuje, pozdro. Bombę mu daję, dostał stówę, ale mocno weszło. Szybka mgiełka, ty, porobił go, jest tu chłop.
Dostał! No nie, no szkoda. Próba numer 2. Jak to się mówi, raz wychodzi, raz nie wychodzi, teraz nikt mi nie przeszkodzi. Znaczy tak się nie mówi, ale jakoś teraz to wymyśliłem. Nie, tego nie było, nieważne. No i słuchajcie, w tym meczu mamy shotguna. To teraz możemy normalnie trollować. Rewolwer, szybki shotgun, karabin może się przyda. No i właśnie, zmieniłem kolor kosmity na fioletowego, żeby wyglądał bardziej realistycznie. Mam na myśli to, żeby pasował do UFO, bo w tamtym meczu chyba nie do końca pasował. Dobra, strefa się pokazała, więc chodźmy może gdzieś koło tutaj świątyni. To może być całkiem dobra miejscówka. Goście biją się tutaj, to jest idealne miejsce, żeby ich teraz trollować. Tylko czemu ja wysłałem tą kulę? Ty, to misklik był. Dobra, ważne, że w korzeń. Wejdźmy sobie tutaj na górkę, wysiadamy z mojego UFO, żeby być dobrze widocznym i zaczynamy trollować. Biorę emotkę, uwaga! Ty co? No kolejny chłop już do mnie bije, nie wierzę w to, padnij. Dobra, porobiony. Uznajmy, że tego nie było, tak, to się nawet nie wydarzyło. Na spokojnie, widzowie, jestem tylko kosmitą. Oczywiście mam nadzieję, że tak myślą ci przeciwnicy. Ty, gość jest koło mnie, co jest grane? Proszę podejść tu. Chłopie, no nie denerwuj mnie, no chodź, że pod moje UFO, ja wiem, że ty chcesz się zabrać. Ej, bez trolla, gość wszedł do krzaka i co? I zniknął. Możemy znaleźć jeszcze jakąś inną emotkę kosmiczną. Przykładowo, to wygląda całkiem spoko. Ty, to nie jest złe. Jakby nie jest to emotka kosmiczna, ale wygląda, jakbym był NPC-tem. Chociaż chyba ten marsz jest jednak najlepszy. No panowie, nie strzelajcie się, tylko chodźcie po UFO.
Ja nie chcę nic mówić, ale no ja bym zabrał, tak, ja bym zabrał.
29 osób, a do mnie dalej nikt nie podchodzi. Ej, to chyba będzie jednak nieudany challenge. Ty, ktoś tu na spiderku leci z tego, co słyszę. Gość jest tu koło mnie. Widzowie, chłop jest dosłownie obok i zabiera lód tego ziomka, którego porobiłem. Ej, pozdrawiam serdecznie, obczajcie to. No nie mam pytań. Jeżeli on uwierzy, że jestem NPC-tem, co tu się dzieje, człowieku? Ty, no nie wiem, gościu otwiera se skrzynkę na jakimś tym, na jakimś tirze. Nie wie, nie, to jest za mocne. Co tu się dzieje? On potkę zaraz będzie pił. Ty, kolejny chłop tu jest, nie mam pytań, nawalam do niego. Nie no, UFO mi ukradł.
Nie, on za mocno uwierzył w to, że jestem NPC-tem i nawet do mnie nie bił.
Ogarnijcie to, co się właśnie stało. Nie żartuj sobie ze mnie. Chłopie, oddawaj moje UFO, co ty robisz mi ze statkiem? Nie no, nie wierzę. Dobra, wysadziłem mu statek, widzowie, nawalamy do niego. Dostał, dostał, biało ma. Kolejna bomba, no i leży. Czaicie to, że ten chłop uwierzył w to tak mocno, że nawet do mnie nie strzelał, tylko po prostu zabrał statek. Pozdrawiam serdecznie. Ktoś mnie dojeżdża, jak się nie mylę. Ta, będzie chłop koło mnie. Daję mu bombę, dostał 150, edycja, gdzie on jest? Robimy go króciutko, widzowie, nie ma to tamto. Gdzie ty jesteś, gościu? Bomba, nie trafiłem? Dobra, kolapsuję go na szybkości, leci na dół i bomba! Leży kolejny. Dobra, bierzemy UFO i ciśniemy do kolejnej strefy. Tylko czemu tu tyle ludzi do mnie strzela? I jeszcze wilk za mną biega, no nie wytrzymię zaraz. Oho, będzie bitka, gość do mnie podchodzi. Pytanie brzmi, czy damy sobie z nim radę? No oby tak. Ej, a gdyby tak zabrać statek i po prostu zawinąć? Weźmy to zróbmy. Ty, zbugował się. Ej, moje UFO nie działa, dobra, działa, uciekam. Widzowie, życzcie mi powodzenia w ucieczce, ale raczej to się powinno chyba udać, co? Let's go, mamy to. Lecimy dalej, stajemy w jakieś miejsce i spróbujemy strollować kolejnego chłopa. Jak na razie dwie osoby dały się zrobić. Ten, co nawet do mnie nie strzelał, bo myślał, że jestem NPC-em, i ten, co Ukradł moje UFO. Stanę sobie w jakimś fajnym miejscu, przykładowo tutaj, to wygląda całkiem legitnie. Bierzemy emotkę i kontynuujemy troll. Ty, bo tam jakiś ziomek już lata w UFO, to mój kosmiczny brat jest chyba. 12 osób do końca meczu. Ktoś zaraz musi tu przyjść, bo strefa się zamyka. Więc logiczne jest to, że jakoś muszą do niej przyjść i pojawią się koło mnie. Znaczy tak mi się wydaje, no raczej tak będzie. Gość w środku. O chłopie, on tu przyjdzie za chwilę, nie wierzę w to. Patrzy się na mnie, nie patrzy się na mnie. Ziomek podchodzi, daję mu bombę, nie trafiłem, co jest grane w ogóle? Rozwalam mu statek UFO, nawalam do niego. Leży kolejny, to jest przemocne. Naprawdę, ostatnimi czasy udawanie NPC-ta w Fortnite to jest chyba moja ulubiona rzecz. Nie troluję, no, totalnie serio mówię. No to co, wracamy do naszego miejsca trolla i jakby nigdy nic, robimy to znowu. Liczba strollowanych osób skacze do 3. Zostawcie łapkę w górę za to, co się tutaj dzieje, a naprawdę będzie więcej tego typu odcinków. Ty, UFO do mnie leci, co jest grane? Chłop do mnie będzie strzelał, ty, czemu on strzela? What? Czekaj, ja gram w jakąś grę kosmiczne pojedynki, czy o co tu chodzi? 3 UFO nagle latają, pozdrawiam serdecznie. Wiecie, jak rozwalić UFO? Siadacie na swoje, nawalacie do ziomka, chłop jest skolapsowany. Znaczy może nie skolapsowany, źle to trochę nazwałem. Po prostu rozwaliłem mu statek. Z trolla zamieniam się w kosmitę i teraz nawalam do gości. Króciutko widzowie, rozwalamy im wszystko, tak o. Dostanie? Nie dostał, a szkoda. Ej, co tu się dzieje? Czemu tu jest nagle tyle ludzi? Nie mam pytań. Rozwalam mu statek po raz kolejny. Gościu, ty, ja jestem jedynym kosmitą tego serwera. Widzowie, no nie ma to tamte, jak to się mówi, prawda? Nawalam do niego z kuli, ja mu już nie odpuszczę, serio. Gościu, jesteś mój. Tak o. Ej, leży, ktoś go pokonał. Nawalam teraz do tego, co go pokonał. Całą mocą tego statku, wszystkie kule w niego lecą. Wyleciał w kosmos, ale nie dostał damage'a, niestety 30 minus. Ej, jakie to jest OP. Kolejne 30. Zaraz mi wysadzą statek, muszę zawijać z niego. Dobra, on wybucha. Na spokojnie, widzowie, idziemy do strefy i spróbujemy wygrać. Krzak jest, więc jest dobrze. Ty, chłop wskoczył na moją poduszkę, laseruję go, ole laser dostał, ty! Nawalam go, moja ściana jest, na spokojnie, daszek. Widzowie, wskakuję mu poduszką do boksa, lecimy do środka. Czemu to nie działa? Halo, to działało jeszcze wczoraj. Jest tutaj, daj mu bombę, 120 znowu dostał. Gościu, nie uciekaj mi, no i tak już cię pokonam, mamy go. Piąty kill zrobiony, mało HP, dużo matca, tylko chciałem się raczej uleczyć, żeby, wiecie, no przeżyć. Nie miał żadnej apteczki niestety, no jest ogółem lipa. Oczywiście jeżeli chodzi o nasze HP jest lipa, bo tak na ogół to jest przekozacko. Sąsiad, poratuj, że kapustą. Dobra, mam nadzieję, że sąsiad się nie obrazi, że mu kapustę zabieram.
Sorry sąsiad, ale no czasem trzeba.
Na spiderku leci, dostał 20, 40, 60, 0 ma. Kolejne 20 na biało, lecimy. Ziomek stoi za drzewem, laseruje go, kolejne ma biało. Ty, no ja wszystkich na biało tu zbijam. Leci laser, 34 headshot biało. Zajmijmy po prostu high granda, to jest najlepsza opcja. Czekajcie, no teraz jest za drzewem, zaraz mu daję laser, kolejny 0, 0, 0 na hita jest. Nie no, nie mogę mu już tego odpuścić. Chłop ma zbyt dużego farta, no patrz na to. Jest gościu, laseruje go, no nie, no on ma po raz trzeci 0 ode mnie już. No i ktoś mi go zabrał, <laughs> pozdrawiam serdecznie. 1 na 1 na 1, czy wygramy, czy przegramy? No mam nadzieję, że będzie winek. Jest ziomek, laseruje go, no nie wierzę. 23, 23 po raz kolejny. Najważniejsze jest to, że mam HG i na razie chilluję.
Gość próbuje wyjść do góry, 0-0, o, ale go zlizowałem, pozdro! No i tym oto sposobem zostaliśmy 1 na 1. Kto to wygra? Nie mam pojęcia, możecie obstawić w komentarzu, czy mi się uda. Aha, gość mi zabrał high granda. <laughs> No to będzie ciężko wygrać. Czekaj, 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 teraz to ja mu go zabrałem. Jedynie zabrałem 137, 12 HP mu zostało. Jeżeli odcinek wam się podobał, zostawcie łapę w górę i subujcie kanał. Pamiętajcie, widzowie, o kodzie ZAKRZAKYT w sklepie. Dziękuję bardzo każdej osobie, która ma właśnie w sklepie wpisany kodzik ZAKRZAKYT. Wpadajcie na Instagrama, widzimy się już w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, do następnego i piona.